Księga Rodzaju, rozdział 19 Owi dwaj aniołowie przybyli do Sodomy wieczorem, kiedy to Lot siedział w bramie Sodomy. Gdy Lot ich ujrzał, wyszedł naprzeciw nich i oddawszy im pokłon do ziemi, rzekł – Raczcie, panowie moi, zajść do domu sługi waszego na nocleg. Obmyjcie sobie nogi, a rano pójście w dalszą drogę. Ale oni mu rzekli – Nie, spędzimy noc na dworze. Gdy on usilnie ich prosił, zgodzili się i weszli do jego domu. On zaś przygotował wieczerze, poleciwszy upiec chleba prześnego. i posilili się. Zanim jeszcze udali się na spoczynek, mieszkający w Sodomie mężczyźni i młodzi i starzy ze wszystkich stron miasta, otoczyli dom. Wywołali lota i rzekli do niego: Gdzie tu są ci ludzie, którzy przyszli do ciebie tego wieczoru? Wyprowadź ich do nas, abyśmy mogli z nimi obcować. Lot, który wyszedł do nich do wejścia zareglowawszy za sobą drzwi, rzekł im Bracia moi, proszę was, nie dopuszczajcie się tego występku Mam dwie córki, które jeszcze nie żyły z mężczyzną Pozwólcie, że przyprowadzę je do was Postąpcie z nimi, jak się wam podoba Bylebyście tym ludziom niczego nie czynili Bo przecież są oni pod moim dachem Ale oni krzyknęli Odejdź precz I mówili Sam jest tu przybyszem i śmieram i rządzić jeszcze gorzej z tobą możemy postąpić niż z nimi. I rzucili się gwałtownie na tego męża, na lota. Inni zaś przybliżyli się, aby wyważyć drzwi. Wtedy ci dwaj mężowie, wysunąwszy ręce, przyciągnęli lota ku sobie do wnętrza domu i zareglowali drzwi. Tych zaś mężczyzn u drzwi domu, młodych i starych porazili ślepotą, to też na próżno usiłowali oni odnaleźć wejście. A potem ci dwaj mężowie rzekli do Lota, kogokolwiek jeszcze masz w tym mieście Zięcia, synów i córki oraz wszystkich bliskich, wyprowadź ich stąd. Mamy bowiem zamiar zniszczyć to miasto, ponieważ skargi na nie do Pana tak się wzmogły, że Pan posłał nas, aby je zniszczyć. Wyszedł więc lot, aby powiedzieć tym, którzy jako przyszli zięciowie mieli wziąć jego córki za żony: chodźcie, wyjdźcie z tego miasta, bo Pan ma je zniszczyć. Ci jednak myśleli, że on żartuje. Gdy już zaczynało świtać, aniołowie przynagnęli lota, mówiąc: Wstań, weź żonę i córki, które są przy Tobie, abyś nie zginął z winy tego miasta. Kiedy zaś on zlekał, mężowie ci chwycili go i jego żonę i dwie córki za ręce, Pan bowiem litował się nad nimi i wyciągnęli ich, i wyprowadzili poza to miasto. A gdy ich już wyprowadzili z miasta, rzekł jeden z nich: Uchodź, abyś ocalił swe życie. Nie oglądaj się za siebie i nie zatrzymuj się nigdzie w tej okolicy. Ale szukaj schronienia w górach, bo inaczej zginiesz. Ale lot rzekł do nich: Nie, panie mój, jeśli darzysz twego sługę życzliwością, uczyń większą łaskę, niż ta, którą mi wyświadczyłeś ratując mi życie. Bo ja nie mogę szukać schronienia w górach, aby tam nie dosięgło mnie nieszczęście, i abym nie zginął. Oto jest tu w pobliżu miasto, do którego mógłbym uciec. A choć jest ono małe, w nim znajdę schronienie. Czyż nie jest ono małe? Ja zaś będę mógł ocalić życie, odpowiedział mu anioł. Przychylam się do tej twojej prośby. Nie zniszczą więc miasta, o którym mówisz. Szybko zatem schroń się w nim, bo nie mogą dokonać zniszczenia, dopóki tam nie wejdziesz. Dlatego dano temu miastu nazwę Soar. Słońce wzeszło już nad ziemią, kiedy Lot przyszedł do Soaru. A wtedy Pan spuścił na Sodomę i Gomorę deszcz siarki i ognia, pochodzące od Pana z nieba. I tak zniszczył to miasto oraz całą okolicę, wraz ze wszystkimi mieszkańcami miasta, a także roślinność. Żona lota, która szła za nim, obejrzała się i stała się słupem soli. Abraham wstawszy rano udał się na to miejsce, na którym przedtem stał przed Panem, i gdy spojrzał w stronę Sodomy i Gomory na cały obszar dookoła, zobaczył unoszący się nad ziemią gęsty dym, jak gdyby z pieca, w którym topią metal. Tak więc Bóg Niszcząc okoliczne miasta, wspomniał o Abrahamie i ocalił Lota od zagłady, jakiej uległy te miasta, w których Lot przedtem mieszkał. Lot wyszedł z Soaru i zamieszkał wraz z dwiema swymi córkami w górach, gdyż bał się pozostawać w tym mieście. A gdy mieszkał z dwiema swymi córkami w pieczarze, rzekła starsza do młodszej, ojciec nasz wprawdzie jest już stary. Ale nie ma w tej okolicy mężczyzny, który by przyszedł do nas na sposób właściwy na całej ziemi. Choć więc upoimy ojca naszego winem i położymy się z nim, a tak będziemy miały potomstwo z naszego ojca. Upoiły więc ojca winem tej samej nocy. Wtedy starsza poszła i położyła się przy ojcu swoim. On zaś nawet nie wiedział ani kiedy się kładła, ani kiedy wstała. Nazajutrz rzekła starsza do młodszej. Oto wczoraj ja spałam z ojcem upójmy go winem także i tej nocy i idź ty i śpij z nim, abyśmy obie miały potomstwo z naszego ojca. Upoiły więc i tej nocy ojca swego winem i poszła młodsza i położyła się z nim, a on nawet nie wiedział, kiedy się kładło i kiedy wstała. I tak obie córki Lota stały się brzemienne za sprawą swego ojca. Starsza, urodziwszy potem syna, dała mu na imię Moab. Ten był praojcem dzisiejszych Moabitów. Młodsza również urodziła syna, i nazwała go Ben Ammi, ten zaś stał się praojcem dzisiejszych Ammonitów.